Przedstawiam Państwu pan Jakub Zemła, radiesteta, czyli będziemy rozmawiać o radiestezji.
Bardzo proszę, z przyjemnością.
Na czym to polega?
No to zdajmy sobie najpierw sprawę z tego, czym jest radiestezja.
No właśnie.
Ja mam taką swoją osobistą definicję radiestezji, która mówi o tym, że jest to praktyczna umiejętność świadomego odczuwania promieniowań, oddziaływań i wyciągania z nich bardzo praktycznych wniosków. Ta definicja zakłada to, że przeciętny człowiek ma predyspozycję do tego, żeby odczuwać to, co się dzieje w jego środowisku, w jego otoczeniu. I praktycznie każdy człowiek ma od czasu do czasu jakieś przeczucia, odczucia, których bliżej nie potrafi określić. Radiesteta potrafi to zdefiniować i w sposób świadomy powiedzieć, co czuje, a z tego wyciągnąć wnioski, które mogą posłużyć innym ludziom.
No właśnie, w praktyce jak to wygląda?
W praktyce właśnie. No zacznijmy od tej najstarszej tradycji różdżkarskiej, czyli jakby poprzedników radiestetów, czyli tyczenie studni, ujęć wody, tak?
Tak.
Wyszukiwanie najlepszego miejsca na ujęcie wody. Jest to stara tradycja, stara umiejętność, która no, w dużym stopniu przybliża decyzję o miejscu, gdzie należy taką studnię wytyczyć, zbudować
I gdzie na pewno będzie woda?
i gdzie będzie woda, która będzie odpowiednia. A odpowiednia woda to jest taka, która ma dobre parametry fizykochemiczne i taka, której jest dużo.
No dobrze, ma pan tę różdżkę w rękach. I, i co pan odczuwa? Jak to się dzieje?
Po prostu różdżka reaguje. Ja powiem wprost, ja nie mam odczuć. Ja patrzę na różdżkę, którą trzymam w rękach i na to, jak ona się zachowuje. To jest element jakby mojego też i mm, bezpieczeństwa, gdyż mamy do czynienia z oddziaływaniami, które nie są obojętne dla przeciętnego człowieka. Bo oczywiście woda na działce jest dobrodziejstwem. Bez wody nie ma życia, nie ma gospodarstwa. Gospodarstwo nie będzie funkcjonować bez wody. Ale z drugiej, spanie, z, z drugiej strony spanie na takim miejscu, na takiej podziemnej żyle wodnej, tak ją sobie umownie nazwijmy, jest dla zdrowia mało korzystne i zazwyczaj rodzi różnego rodzaju kłopoty. Więc innym praktycznym zastosowaniem radiestezji i tego, co czuje radiesteta w środowisku Naturalnym jest to, żeby takich miejsc unikać, czyli wskazywać strefy, które się nadają najlepiej na dom, gdzie człowiek będzie wypoczywał i regenerował swoje siły.
No a w jaki sposób to pan znajduje takie miejsce, które jest odpowiednie?
Oj, to jest dosyć skomplikowana technika, mająca swoją technologię, procedury. To jest wbrew pozorom trudne miejsce. To nie jest tak, że przychodzi radiesteta, przejdzie się z różdżką czy z wahadłem po terenie, pomacha rękami i powie tu. Tutaj raczej preferujemy taki rodzaj usługi, który jest dostosowany do procesu inwestycyjnego. Czyli jeżeli wskazujemy najlepsze miejsce na dom, no to jest to oparte o mapy geodezyjne, o zasób map geodezyjnych i jest to również materiał, z którego może skorzystać później architekt, lokalizując dom, bądź też rozplanowanie pomieszczeń, żeby te najbardziej wrażliwe funkcje mieszkalne, jak łóżko, miejsce wypoczynku dziennego czy miejsce nauki dziecka, były właśnie w takich strefach. To jest jakby drugie zastosowanie. Trzecie to jest rodzaj interwencji. O ile studnie i wskazanie miejsca na dom to jest profilaktyka, bo klient prosi o pomoc, o usługę, żeby mu wskazać najlepsze miejsce. Jest to działanie profilaktyczne. No ale jeżeli mamy miejsce, swoją siedzibę w bloku mieszkalnym, czy już w domu, który istnieje, bardzo często bywa tak, że ludzie się źle czują, ponieważ proces inwestycyjny, e, budowa budynku rządzi się swoimi prawami. Mało kto w tej chwili patrzy na środowisko naturalne. Rządzi tutaj podział terenu, rachunek ekonomiczny, planowanie przestrzenne, które no, nie uwzględnia tych...
Po prostu nie zwraca się uwagi na to.
Tak, nie ma, nie ma, nie ma pełnej świadomości społecznej, tak? Z tymi działaniami profilaktycznymi przychodzą ludzie, którzy są świadomi, którzy wiedzą, czują, słyszeli, bądź mieli wcześniej już jakieś niezbyt przyjemne doświadczenia. Natomiast druga grupa klientów to są tacy, którzy wiedzą, że coś jest u nich w domu nie tak, bo albo mają kłopoty ze snem, albo zbyt często zauważają u siebie osłabienie, czy też popadanie w różnego rodzaju infekcje.
które są powiedzmy zbyt często niż u przeciętnego człowieka. No i wówczas takie, takie badanie bardzo często potwierdza, że jest coś na rzeczy, że miejsce spania jest w obszarze, w strefie geopatycznej, czyli takiej, która nie służy wypoczynkowi człowieka. No i, i, i wtedy, wtedy trzeba zrobić wszystko, żeby, żeby te warunki poprawić.
No dobrze, ale jak to zrobić? Już jest mieszkanie gotowe, łóżko stoi, nie ma go jak przestawić, bo nie ma miejsca i co wtedy zrobić?
No właśnie, to jest, to jest, to jest problem. Ja zawsze mówię klientom, jeżeli można przestawić łóżko, miejsce wypoczynku dziennego, zróbcie to Państwo. Pomyślcie, jak zaaranżować mieszkanie, bo czasami to się bardzo opłaca. I to są najlepsze sytuacje, kiedy można to zrobić, ale nie zawsze można. Mieszkania mają swoje podziały wewnętrzne, które, które niestety uniemożliwiają zwyczajnie przesunięcie tych, tych najważniejszych miejsc z punktu widzenia wypoczynku człowieka. No i wówczas stosuje się różnego rodzaju urządzenia, które moderują, neutralizują ten, te, te, te promieniowanie, które, które jest i które nie jest najlepsze, przywracając, jakby stwarzając warunki do lepszego funkcjonowania.
Mnie interesuje jeszcze sprawa właśnie z, znajdowania wody. W momencie, kiedy różdżka pokazuje, że tu jest woda, prawda, że tu jest źródło wody, że tu można studnię kopać, to skąd pan wie, jaka tam jest woda? Czy to jest woda, która się w ogóle będzie zdatna do picia, która, której jest dużo, która może nie jest, która jest na przykład bardzo głęboko i, i, i nie będzie się można do niej dostać, bo też tak może być.
Tak, tak. To, to jest, to, że jest sygnał, to nie znaczy, że jest to od razu sygnał związany z dobrą wodą, ale jeżeli, jeżeli radiesteta zna choć trochę hydrogeologię danego miejsca, a powinien znać, no to, to jest tutaj już łatwiej, bo na szczęście zasób hydrogeologiczny jest też już w tej chwili dostępny i można mniej więcej z pewnym prawdopodobieństwem wiedzieć, z jakiej głębokości jest dany pokład wody. To jest jakby pierwsza rzecz. Druga rzecz. Jest taka zasada, że Najsilniejszy sygnał zazwyczaj oznacza wodę, która jest w dużej ilości i dobrze przefiltrowana przez piaski, żwiry, w których ona występuje. Więc szukamy tego najsilniejszego sygnału. Na Mazowszu nie ma problemu z wodą. Mamy ją w zasadzie, w zasadzie wszędzie. Problem jest z dobrą wodą, czyli taką, która nie ma zbyt dużej ilości jonów żelaza, a zwłaszcza jonów manganu. Kwestia zanieczyszczenia bakteriologicznego wody to nam zazwyczaj załatwia to, że szukamy wody z głębszych pokładów, tych wyizolowanych warstwą gliny. I jeżeli natrafimy na silny sygnał, to wówczas, to wówczas mamy duże prawdopodobieństwo, że jeżeli studnia zostanie odwiercona w tym miejscu, będziemy mieć do dyspozycji dobrą, dobrą wodę. Oczywiście są różne sposoby, żeby stwierdzić głębokość wody, począwszy od takiej, która została w osiemnastym wieku opisana i występuje pod taką nazwą prawo biskupa. Nazwa się bierze stąd, że biskup Grenoble opisał pracę miejscowego różdżkarza, który właśnie wyznaczał głębokość po znalezieniu głównego sygnału, a później po wyszukiwaniu tak zwanej wielkiej równoległej, czy też promieniowania skośnego, i odległość tych dwóch sygnałów dawała nam głębokość. Także to jest jakby takie, takie, takie prawidło radiestezyjne, które funkcjonuje od bardzo dawna.
Czyli już w radiestezję też się nowoczesność wdarła, bo kiedyś po prostu szedł radiesteta przez pole, przez, przez jakąś tam wieś i znajdywał. Tu studnię można zrobić, tam studnię można kopać, tam studnię można kopać. A teraz państwo już współpracują jednak z geodetami, z architektami. To już nie jest tak prymitywnie, jak kiedyś było.
No tak, przecież budowa to jest proces inwestycyjny, którego sam jeden człowiek nie, nie jest w stanie wykonać, tak? Musi wziąć, zatrudnić wiele osób do pomierzenia terenu, do wykonania opinii geotechnicznej, do projektowania architekta, ekipę budowlaną do tego, żeby mu zbudowała to, instalatorów, żeby po, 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 porobili przyłącza. No i Ja się cieszę wtedy, kiedy mogę uczestniczyć w procesie budowlanym jako branża budowlana. I to jest fantastyczne, jeżeli radiesteta staje się udziałem takiego procesu budowlanego. To jest, to jest pozytywny sygnał.
To znaczy, że nie będzie tam żadnych żył wodnych, że będzie na pewno woda i będzie woda dobra.
Tak, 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 tak.
To jest gwarancja.
Nie, gwarancji to nigdy nie ma. Wie pani, to, to jest duże prawdopodobieństwo. Moja przygoda radiestezyjna, zwłaszcza z wodą, miała różne swoje koleje losu. Od początkowych, fantastycznych trafień, poprzez pasmo porażek, a później poprzez współpracę z dwoma różnymi miejscowymi studniarzami, którzy jak nie mogli wywiercić studni, bo nie było wody, to dzwonili do mnie. No i wtedy to była dla mnie komfortowa sytuacja, bo, bo znaleźć studnię w terenie, w którym rzekomo nie ma wody, jest, jest takim, taką weryfikacją, która, która człowieka uskrzydla.
Tak, weryfikacją umiejętności, tak.
Tak, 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 tak.
A chciałabym jeszcze, żeby mi pan powiedział taką rzecz. Jak się zachowuje różdżka, jak trafia na tę wodę, która jest dobra, jest w miarę czysta?
To zależy od radiestety.
No a na przykład w pana rękach jak się zachowuje?
Od... W moich rękach to jest tak, że jak wchodzę na warstwę, na, na strefę, którą wyznacza oddziaływanie cieku podziemnego, to różdżka wybija mi w pion. Jak schodzę, opada w dół. I to jest pierwszy sygnał, który wiem, czuję. I dalej już różdżka jest odkładana i używam wahadła jako bardziej precyzyjnego przyrządu, ale bardziej też i wolnego.
A różdżka z czego jest zrobiona? Z metalu?
Może być z wszystkiego. Ja mam różdżki metalowe i z poliwęglanu, ale też potrafię sobie na miejscu zrobić z drewna, czy może być, może być z brzozy, może być z olchy, może być z leszczyny, może być z jałowca, może być z brzozy, wszystkiego.
Czyli nie ma znaczenia, z czego jest.
Nie, to jest tylko, to jest tylko przyrząd. Tak jak pani długopis sam nigdy niczego nie napisze, tak różdżka sama też nie, nie będzie działać bez, bez człowieka, bez umysłu.
Czy każdy ma zdolności radiestezyjne? Czy to są wybrańcy losu?
Na pewno to nie są wybrańcy losu. I ja jestem zwolennikiem takiej teorii, że to jest nasza możliwość, którą możemy wykorzystać bądź nie. Są ludzie, powiedzmy, bardziej utalentowani.
Każdy w szkole podstawowej się nauczy tabliczki mnożenia. Każdy. Tak samo z radiestezją. Każdy opanuje praktycznie pracę z różdżką i z wahadłem. Ale żeby, tak jak już idąc tą analogią do matematyki, to nie każdy opanuje rachunek różniczkowy. Tu już trzeba mieć troszeczkę bardziej otwarty umysł, trzeba mieć predyspozycje pewne. Tak samo i z radiestezją. Trzeba mieć trochę więcej wyobraźni, trochę więcej wrażliwości, no i dyscypliny w, może tu panią zaskoczę, ale w bardzo logicznym myśleniu.
Trzeba logicznie myśleć, żeby to wszystko razem do kupy złożyć, te wszystkie wymagania.
Więc właśnie tu jest problem, tak? Zachować <clears throat> równowagę między, między wrażliwością, odczuciami, których ja powiem wprost nie zawsze rozumiem, a logiką, która jest, no co tu dużo mówić, trzymająca mocno przy ziemi. I to zazwyczaj, jak to się mówi, Pan Bóg dał wrażliwość, dał też rozum. Trzeba z jednego i z drugiego korzystać.
Dużo jest radiestetów w tej chwili w Polsce?
Czy dużo? Takich, którzy pracują zawodowo, bardzo niewielu. Takich, którzy tyczą studnie, jeszcze mniej. Pracujemy nad tym, żeby jakby ten de- uczyć, żeby ten depozyt wiedzy, którą mam ja i paru moich kolegów i koleżanek, przekazać.
Uczyć.
I to się zaczyna udawać. Coraz więcej jakby e, ludzi, którzy się wyszkolili, podejmuje tę, te zadanie.
Bardzo panu dziękuję. Pan Jakub Zemła, radiesteta, był dzisiaj naszym gościem.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję panu bardzo.